Cześć.
Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj trochę z takiej naszej hodowli, bo dawno nie nagrywaliśmy. Znaczy ostatnio nagrywaliśmy, ale nie, nie skończyliśmy go. I też przepraszamy za ostatni odcinek, że nie było zakończenia, ale już mieliśmy się żegnać i po prostu w takim momencie się zakończyło.
A tutaj mamy kwokę, która teraz akurat wyszła. A też będziemy dzisiaj nasadzać, ale to po południu, bo...
A i ten, nie zapomnieliśmy powiedzieć, że mamy jednak, jak nie widzieliście, jedna kwoka nam wylęgła i mamy jeszcze trzy nasadzone.
No i to będzie czwarta, ale to po południu, bo jajek mam tylko swoje cztery, a nie chcemy więcej niosek, bo... Znaczy no, dołożymy później, jak będzie na przykład tam siedem, ale... Na przykład naszych, no ale nie chcemy aż tylu, bo...
Więc taki lek lekki update'ik hodowli zrobimy. Yy, no więc wypuścimy teraz kury. Ale na odcinku. Będziecie wszystko widzieć.
To tam Hasbula. Has, Hasbulka utknęła, <laughs> zaraz ją tam wyciągnę. Za drzwiczkami. <laughs> No tak. To ten kokin tylko nie umie wychodzić tak Brahma. Znaczy mix, bo to nie jest Brahma.
Też możliwe, że nie, na przyszłym odcinku nie będziecie już widzieć naszych czubatek.
Bo wystawiliśmy już tyle osób się pytało, nie? Możliwe, że dzisiaj już jednej nie, znaczy tam któryś dzień, bo jedna pani chce tam przyjechać, ale jeszcze nie, nie odpisała mi tam, bo wcześniej wysłałem adres i takie te.
Więc najprawdopodobniej dlatego sprzedajemy czubatki, nie, że nam się nie podobają czy coś z tych rzeczy, tylko że nie mamy dla nich miejsca, a nie chcemy mieć tu dwóch raz, dlatego że nam się już lęgną miksy.
Nie mamy kurnika. Bo teraz nam się mylą już jajka z tymi kokinami, bo, bo kremówka z blueberry po, znosi podobne. A się blueberry nie, ale kremówka takie znosi podobne i nie wiadomo, czy to zniosła ta, bo to są dwa miksy, na przykład tych czubatek z kokinami.
Hasbulka nie wiem, czy ją wyjeść, otknęło.
Już nie wyszła. Tutaj też posprzątane mają. Tutaj jest żółta, bo wzięliśmy ją, bo
Tutaj też nie wiem, czy widzieliście, bo nie pamiętam, czy nagrywaliśmy, ale wyszły już te cztery.
nagrywaliśmy wtedy jak ten odcinek.
To możliwe, nie wiem, nie pamiętam tak.
Tam jest ta kwoka czarna, ona ma pięć jajek, miała sześć, ale...
A i tutaj yy, raczej, bo tu, tutaj wam pokażemy, bo niedługo będziemy sprzedawać koguty i najprawdopodobniej zostanie któryś z tych białych, yy, czyli ten albo ten.
I ten pszeniczny.
Na pewno ten zostanie.
Bo te stare sprzedajmy, bo już trzeba zmienić krew, bo teraz będziemy tak robić, że tam co dwa lata będziemy robić nową krew, zmieniać, bo później za mocno są spokrewnione i widzicie, jak to słabo było w tym roku.
Tylko że te białe jest minus, że one są wysokie całkiem.
A się ten nie aż tak, ale tamten, ten, bo on jest taki bardziej mniejszy trochę. A się on jak, on, on jak chodzi po ziemi, to jest ma lepszą budowę, a...
Porównamy je tak na ziemi.
A już zaczynają piać, a się ten zaczyna piać, a się na razie ten, ten, ten dla mnie lepiej wygląda, tylko te nogi.
No.
Widzicie? Bo tak to zobaczcie, jaki ma ogon. <laughs> Bym powiedział, ale powiem, że fajny, <laughs> bo powiedział inne słowo. Czyli no.
No ogon ma bardzo fajny, mi się podoba.
No, no zobaczymy, może jeszcze będzie, bo ten tu na nogi nie trzeba patrzeć, bo możemy mieć na przykład z długimi nogami i mogą nam się na krótkiej wylęgnąć, bo pan miał krótkie.
Tak, bo pan miał, to jest parka, widzicie? A pan miał same takie na krótkich nogach.
No.
I mu się takie polęgły, więc...
A, a jeszcze pan ma takie na krótszych, jeszcze krótszych, bo one są na krótkich, ale ma tam pan jest takie, że w ogóle im nóg nie widać jak chodzą.
A ten zostaje na sto procent.
I...
No co prawda ogonu nie ma jakiegoś bardzo ładnego, ale później te koguty jak są dorosłe, one są bardzo ładne, więc...
No ten na sto procent. Aha, <laughs> fajnie. No.
Więc taka decyzja zapadła, któryś z białych na pewno.
No bo białe chcemy, bo mieliśmy czasami tam jakieś białe, albo, al, ale jak ten to albo zdechły, albo się wybarwiły tam na czarne kropki na przykład.
Możliwe, że też kiedyś na przykład za rok czy za dwa może sobie zostawimy jakiegoś niebieskiego koguta, ale raczej na razie nie ma takiej, takiej aż potrzeby.
To weź się nogi.
To, to zrobimy cięcie, a ja je złapię. Teraz pójdziemy do środka.
Kuchnię wpadaj. Wychodź.
Foka już wychodzi. Zaraz druga wyjdzie. Znaczy w sumie nie wiem, czy wyjdzie, bo ona sama wychodzi.
A nie, ona sama sobie. To będziemy się, a się będziemy prześwietlać, to ją wypuścimy. O jest, jajko to dobrze.
Łajko jest.
Ale mam nadzieję, że u Silka też, bo Silki trzy dni nie było, bo znowu teraz mała lub czarna, albo obydwie, ale nie wiem.
Proszę się przesunąć.
To idę tam.
Kurde, fajnie się ja zrobił.
Wow. <laughs> Tutaj Silkę wypuściliśmy. Ona lęgnie dziesiątego w niedzielę. Czarna lęgnie szesnastego, a Marans dwudziestego. Nie uciekaj.
Dobra, więc jesteśmy po prześwietleniu jajeczek.
Zostało.
dwanaście.
Zostało. Odpadło jedno szabo i odpadło kochino. A zostało tam. Yy, czekajcie, zaraz policzę. Siedem niosek. Yy, jeden miks czubatka, silka, dwa kochiny i brahma.
I wiem, że mówiliśmy, że nie chcemy miksów czubatek, ale daliśmy tu czubatki po prostu, żeby miała jedno więcej. Babcia nasza powiedziała, że ona chce, że ona jak będzie miksy czubatki, to ona sobie weźmie do siebie.
Nie, nie rzucaj, tak, bo pękną te małe.
Więc...
No już, ale już była na jedzeniu, na jedzeniu jak, jak prześwietlaliśmy, a się już musiała być wcześniej na jedzeniu, bo jest pełny, <laughs> ma cały pełny ten.
Ta też przyszła na jedzenie. Ta też przyszła na jedzenie, jak widzicie. Tylko że no, jedzenie nie jajek.
A też kofinkę będziemy nasadzać po południu, bo teraz jest tam piąte jajko, ale tam pięć to bez sensu.
Waste, nie? Czy nie zbił jakiegoś?
Nie no, tak przełożyła. I ten.
Dalej siadaj.
I ten. Prze- później damy, bo pięć tam jest, te brahmy i powinno być od szabo, bo dzisiaj tam łazić może zniesie i powinno być, no bo więcej nie znosi, bo teraz blueberry już nie znosi, bo siedzi i, a od miksu już nie będziemy brać. Jak zniesie to, a się miksu od czubki. Więc jak ten to, ta, jakby było te sześć, a silka może jeszcze się zniesie, to jakby było te sześć jeden, to tam trzy, cztery może dołożymy jeszcze niosek, bo tam nioski to nam nie, nam nie przeszkadzają, bo później tak będą przenoszone. Więc kurczaki jeszcze na jesień będą. Nie wiedzieli, nie, a się, tak myślałem, że będą jakieś kwoki na jesień, na październik, ale nie wiedziałem, że aż tyle, że aż pięć. Bo...
No, sporo mamy na razie.
A na razie póki nie jest tak zimno, to niech to siedzą. A się będziemy cały czas nasadzać, wiadomo, jak usiądą, tylko że po prostu, bo pamiętacie, jak mieliśmy, jak oglądacie nas długo, tam widzowie dłużej, to w styczniu czy tam w lutym, jak były te mrozy u nas nawet w kurniku, tam po minus dwadzieścia było na dworze, a w kurniku tak z minus sześć było, to nawet się wylęgły ten jeden, bo tylko jeden kurczak się wylęgł, bo reszta była niezalężone, bo to zimę to trudniej zalężenie. I ten, i się wylęgł, cały czas jest ta kurka, ta niebieska, nawet w tym roku miała kurczaki, ale tylko tydzień z niej chodziło, bo wzięliśmy to jajko od niej, bo jakieś były coraz większe, ale jednak były za małe kurczaki takie, jeszcze za małe jajka znosiła, bo ona wcześniej zaczęła znosić już, miała pięć miesięcy, już znosiła. Bo na początku myśleliśmy, że to jest kogut też. Tak samo jak tą niebieską, a się tą niebieską, tak myśleliśmy, że kurka, ale tą niebieską, tą szałą to myśleliśmy, że jest kogut, bo on miał taki duży grzebień jak ten z tą srebrną szyją, ale to jest raczej tamten akurat kogut, bo ma już taki mocno czerwony grzebień.
I najlepsze jest to, że z tą kurką to nie obrażając tam jednego pana, ale taki, tak on wtedy, tak, taki udawał takiego znawcę, no tak, no pamiętasz ten dziadek taki, <laughs> ja czy ten taki stary, no starszy pan, co on był i się chwalił, że tam miał te lawendowe takie rzeczy.
<laughs> No. No.
I ten, tą kurkę to mówił, że stuprocentowy kogut, a
No.
się okazało, jak się okazało. No nie mówię, że my też myśleliśmy, że to jest, ale
My myśleliśmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Nie sto procent chyba.
ale nie, nie dawaliśmy sto procent, a tam właśnie tak nie lubimy, jak tacy ludzie przyjeżdżają do nas kupować, bo tacy przyjeżdżają niby tacy znawcy, a takie dużo rzeczy tak.
Hmm.
Na przykład koguta, ja nie wiem jak widzieliście, jakie ten, jak yy, przyjechał do nas, tak mówił pan, że nasze były brudne jakieś jak od dworu, a jego przyjechał jeszcze gorszy. <laughs>
No bo, my, bo mieliśmy błoto wtedy na dworze, no to co mamy poradzić, tak?
Znaczy no jeśli chodzi o wygląd, bo znaczy o taki cały brudny był i mówił pan, że my mamy nie, jakieś niezadbane ten, a on cały brudny.
No, no sam nam przywiózł ze świeżym i z psami.
No.
Tego koguta.
Ale na szczęście wyleczyliśmy to. A się no tam świerzb jeszcze nie do końca jest wyleczony, ale te wszy już są na pewno wyleczone. Już nie ma u nas na szczęście. Przynajmniej teraz, bo patrzyliśmy, to nie mają.
Więc tacy, niektórzy tacy ludzie się trafiają i to nie mówię, że, że na przykład, że nie można, że nie, że nie, że nie szanujemy takich ludzi czy coś, ale, ale po prostu takie ludzie udają, że się znają, a przyjdzie co do czego, to się nie znają i takie... <laughs> To akurat poluję na muchę. <laughs> Akurat patrzę.
No. Nie, tam chyba nic nie ma.
No na muchę, <laughs> śre muchę.
Aha.
Akurat patrzyłem i tak zleciał i <laughs> zaczął żreć. Dobra, to wyjdziemy coś kurczakom pozmieniać, jeszcze coś tam na pewno będzie do zrobienia, więc się za chwilę z wami widzimy. Dobra, to już jesteśmy przy końcówce odcinka, zaraz wam pokażemy tylko te kurczaczki, co się niedawno wylęgły.
Tutaj są te dwa miksy. Ten to jest miks. Ten <laughs> i ten czarny. Ten czarny to jest Brahma, tutaj jest Szabo, te dwa z niebieskim, to jest Silka i ładna barwa Kokino. Nie wiem, co to za barwa.
Bardzo ładna barwa kochina. <laughs>
Ała, <laughs> co
Tu wam może tylko tak szybko przelotnym pokazem <laughs> pokażę tak szyb na szybko. To tamte już wam kiedy indziej pokażemy. <laughs> A my wam dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Cześć.
Cześć!